Ruszyły! Dobry start, Lascadell ostatni. Prowadzi wyścig, na ostatniej pozycji galopuje Sanchez, a na przodzie jest w tej chwili Lascadell, Iron Dancer, Nino, Sanchez i na końcu w tej chwili jest Grajka. Prowadzi wyścig Lascadell, na drugiej pozycji Iron Dancer, 1400 metrów do celownika, Nino, Sanchez, odstęp i tam trzy konie galopują na końcu prawie łeb w łeb, 1300 metrów. Nadal Lascadell, Iron Dancer, Nino, Sanchez, następnie poprawił na piątą. Na ostatnim miejscu jest zdecydowanie w tej chwili Tars. Za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze 1000 metrów. Między końmi porobiły się spore odstępy. Prowadzi Lascadell, na drugiej pozycji Iron Dancer, na trzecim miejscu w tej chwili jest Korrado, na czwartej Nino, odstęp i Sanchez, odstęp Grajka i na ostatnim miejscu już w dużym odstępie Tars. Za chwilę wyjście na prostą wyprowadza para Lascadell Iron Dancer i ta para ma przewagę nad galopującym na trzecim pozycji Korrado. 450 metrów do celownika, Lascadell Iron Dancer, Lascadell Iron Dancer i na trzecim miejscu Korrado. Na razie nic się nie zmienia. Lepiej galopuje Lascadell i uzyskuje większą przewagę, 200 metrów do celownika nad Iron Dancerem i na trzecim miejscu daleko jest w tej chwili Korrado. I za chwilę jeszcze 20 metrów, jeszcze 10, Lascadell, następnie Iron Dancer, na trzecim miejscu Korrado, na czwartym Sanchez, Nino, Grajka i Tars.